Network marketing to piramida. Piramida finansowa. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Ja chciałabym jeszcze dzisiaj właśnie poruszyć ten temat, ponieważ co prawda coraz rzadziej się zdarza, że ktoś wprost powie do mnie, że network marketing to piramida finansowa. To Justyna, ja się nie nadaję do tej piramidy, daj spokój. Wręcz wyśmiewa to. Coraz rzadziej słyszę, jak to Justyna, ty w tej piramidce, daj spokój. Ale jeszcze często czuję, że ktoś ma ochotę to powiedzieć na końcu języka, że tak sobie po prostu czuję, że coś takiego sobie myśli. To jak to wytłumaczyć? Jak to wytłumaczyć, że ponad 120 miliardów ludzi na całym świecie robi network marketing? No jak to wytłumaczyć? To się kupy nie trzyma, nie? To banda wariatów, którzy są w piramidzie finansowej, czy jak? Znam mnóstwo ludzi, którzy z ogromnymi sukcesami budują biznes networkowy. Z ogromnymi często przy większym zaangażowaniu, zobaczeniu potencjału, wartości tej możliwości biznesowej, rezygnują ze swoich etatów czy zamykają swoje tradycyjne biznesy. I myślę sobie, że dużo by, bo to szeroki temat, ale podstawową, najważniejszą rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, co Tobie polecam, to jest to, że jak ktoś proponuje Tobie współpracę networkową, to zwróć uwagę, czy proponuje Ci edukację. Edukację. Bo tak samo jak zaczynasz nowy biznes czy nową pracę, coś, czego wcześniej nigdy nie robiłeś, musisz się tego nauczyć. Żeby się tego nauczyć, musisz się wyedukować. Tak samo jest tutaj. Jeżeli my wiemy, że najprawdopodobniej nikt w twojej okolicy, w twojej rodzinie, wśród twoich przyjaciół nie robi tego biznesu, networkowego biznesu. Więc jest to czymś nowym, czymś nieświadomym dla ciebie. I dobra, porządna firma networkowa po prostu daje ci tą edukację. Jeśli to masz proponowane, to już jest dobrze. To już jest naprawdę dobrze. Ja mam to szczęście, że jestem w jednej z największych firm na świecie networkowych, stabilnych, porządnych. Nawet ostatnio słuchałam takiego nagrania przedsiębiorcy, który mówił, że w pandemii, bo on prowadzi restaurację oprócz biznesu networkowego, i że jak przyszła pandemia, żeby nie dochody z biznesu networkowego, to już dawno nie byłoby jego restauracji. Po prostu one uratowały ich restaurację, tej rodziny. Więc dodatkowe źródło dochodu, <laughs> Bo to jest prosty, choć nieoczywisty biznes. To jest prosty, choć niełatwy, bo tak trudno ludziom zrozumieć, że proste kroki, które mówią: przestaw się i kupuj w innym miejscu, wejdź we współpracę z tą firmą i buduj sobie dodatkowe źródło dochodu, które może stać się twoim dochodem pasywnym i czymś wielkim na przyszłość. I to jest... Ludzie po prostu w to nie wierzą, że to jest możliwe. Dlatego, żeby poczuć tą wartość, to trzeba wejść głębiej, trzeba się przyjrzeć, zedukować i to zobaczyć, poznać tych ludzi. Mnóstwo fantastycznych ludzi, którzy odnoszą wspaniałe sukcesy, choćby u nas w Polsce, tak? Jestem przekonana, że <laughs> gdybyś wiedział, wiedziała, czym tak naprawdę jest ta współpraca, to już byś był zaangażowany w zespół. Już byś był zaangażowany w tę współpracę. Naprawdę. Że jesteś po prostu nieświadomy, nieświadoma tego, co możesz tutaj mieć. I zachęcam, zapraszam do tej świadomości, do tego, żeby zgłębić temat, wejść, spojrzeć, zobaczyć. Teraz niesamowitą platformę mamy, która zrzesza wiedzę, edukację, praktykę ludzi, którzy zbudowali ten biznes wiele lat wcześniej. Budowali ludzie ze stażem biznesowym 15, 16, 20, 30 i więcej lat, którzy przeszli pewną drogę i dzielą się swoją praktyką, swoim doświadczeniem. I to teraz mamy w jednym miejscu. Dla wszystkich ludzi zainteresowanych bądź robiących network, ale chcących więcej się dowiedzieć, więcej się zedukować lub może gdzieś tam coś się zatrzymało w twoim biznesie networkowym i nie wiesz, co dalej, albo nie wiesz, jak to popchnąć dalej, albo znaleźć błędy, gdzie popełniasz, to mamy taką platformę i zapraszam i zachęcam wszystkich zainteresowanych networkiem, bo może być taką petardą, która popchnie twój biznes, albo petardą, która spowoduje, że twój biznes networkowy wejdzie na wyższy poziom, albo w ogóle się do niego po prostu zaangażujesz. Także zapraszam i zachęcam do tego, żeby to zobaczyć. Pisz do mnie, jeśli chcesz wiedzieć więcej na ten temat.